Ostatnie warsztaty były w 2019, gdzie jeszcze nie pracowałem. Przyszedłem do GOK-u w 2020 w styczniu. No i po 3 miesiącach zaczęła się pandemia, ale nie poddaliśmy się. Cały zespół pracował w czasie pandemii na pełnych obrotach. Robiliśmy wszystko, co się da, żeby jakby kontynuować naszą działalność. No i w końcu, jak widać dzisiaj też jest, doczekaliśmy się, że możemy spotykać się z mieszkańcami gminy i działać, bo efekt już za chwilę będziemy widzieć warsztatów.
Pamiętajmy, że nie tylko Boże Narodzenie jest okresem, kiedy zdobimy nasz dom i wykonujemy różne dekoracje, ale również Wielkanoc jest tą okazją, gdzie można przystroić wiosenne kolory i dom, i stół. Na naszych warsztatach uczestnicy mają możliwość wykonania palmy wielkanocnej oraz stroiku, który przyzdobi pięknie stół śniadaniowy. Oczywiście też wykonują uczestnicy ozdoby w postaci zdobionych jajek dekupażem, pięknych, wyciętych drewnianych form, również w tonacji takiej trendzie wielkanocnym. A poza tym jeszcze są pierniczki i jajka zdobione lukrem.
Dzisiaj robię palmę, którą jutro zaniosę do kościoła, bo jest niedziela palmowa. Jest taki wierszyk: palma bije, nie zabije, wiedz chrześcijanie, że za tydzień zmartwychwstanie. Więc jutro będziemy się cieszyć tą radością, że za tydzień jest najważniejsze święto zmartwychwstania Pana Jezusa.
W tej chwili mamy taki napływ różnych materiałów, że po prostu to się zupełnie przeobraziły te palmy.
To jest palma wileńska. Starałam się ją zrobić, żeby pokazać, jak się ją buduje. Ona jest po prostu płaska. Z dwóch stron czytelna i po prostu jest płaska. To jest palma, która wywodzi się od zarania, robiona na okrągło. I tutaj też jest dowolność w doborze materiału, ale ja zawsze staram się używać materiały z ogrodu, z pola. Mamy tu czarnuszkę, mamy suchołustkę, mamy zboże, żyto i mamy wierzbę. Popularnie nazwane są kotki, baśki i tak dalej.
Na stoisku dzisiaj mamy pyszne ciasta własnej roboty, domowy wypiek i do degustacji żurek również domowy. <laughs> Jeszcze jak byłam dzieckiem, święta były organizowane przez moją babcię. Później przejęła moja mama i wspólnie też razem w domu gotowałyśmy, no a teraz przeważnie u mnie w domu. Ale u nas zawsze były wafle z taką ucieraną w makutrze masą i to tak najbardziej wspominam właśnie ze świąt.
Przyjechałem tutaj z dwójką dzieci, z Oliwią i z Patrykiem. Wykonujemy prace ręczne. W tym momencie akurat moja córka już wykonała dwie wydmuszki. Tutaj metodą nakładania, na początek nakładania kleju na wydmuszkę, przy czym z serwetek wykorzystujemy motyw z serwetki z najcieńszej warstwy, przyklejamy ją na wydmuszkę i otrzymujemy oto efekt. Oczywiście nie jest to skończona jeszcze praca. Z prac końcowych wygląda to w ten sposób. No w dniu dzisiejszym no jest to powiedzmy mój debiut tutaj w tego typu pracy.
Na dzisiejszych warsztatach przedstawiam moim miłym uczestnikom kompozycję ze świeczką i skórą, które można wykorzystać na świątecznym stole. Świetnie sprawdzają się takie ozdoby zarówno na stole, jak i na drzwiach, tak jak Pan wspomniał. Zazwyczaj w swoich pracach przemycam naturę, dodaję rzeczy, które można znaleźć na spacerach w lesie, między innymi jest to brzoza, mech, ale też używamy jajek, pisanek, skorupek po to, żeby nawiązać do tej tradycji. Mamy dzisiaj wielopokoleniową grupę, co bardzo mnie cieszy, bo coraz więcej mieszkańców i mieszkanek chętnie korzysta z udziału w takich warsztatach. Są grupy z starszych osób w średnim wieku i młodszych, ale dajemy sobie świetnie wszyscy radę i mamy też oprócz pracy miły kontakt i fajną rozmowę.
Tradycje wielkanocne są bardzo ważne, choć taką pewnie świętem bardziej, że tak powiem, przez ludzi docenianych jest Boże Narodzenie, ale Wielkanoc jest piękna, kolorowa i ważne jest, żeby dzieciom, młodzieży przekazywać te tradycje, żeby podtrzymywać, bo to buduje naszą tożsamość i daje, że tak powiem, podstawy ku temu, żeby następne pokolenia kultywowały nasze tradycje i obrzędy. I myślę, że obrzędy wielkanocne są tak bogate, że szkoda by było, żeby kiedyś w przyszłości zaniknęły.